No. Dzień dobry, witam. Witam bardzo serdecznie Was na moim kanale. Znajdujemy się właśnie w ta bardzo dosyć ciekawej miejscówce. Nie zdradzę miejsca, ale tu jest las fajny, ciekawy. Proszę bardzo Państwa. Patrzeć proszę. Tam chyba ryba była, czy tam żaba, nie wiem co to tam było. Ale tam jest fajna taka wysepka. Na wysepce, której widzę właśnie szałas sobie jacyś ludzie sobie budują. Tu jest tratwa zresztą. I... A my dzisiaj e, będziemy testować, e, tak jak wam obiecałem, e, będziemy pić sobie e, ten. Witam pa- Państwa bardzo serdecznie. Jeszcze raz z tej strony. Będziemy próbować właśnie takie coś. Tak, nazywa się Adwokat Classic. Takie coś dwadzieścia procent. Banderolka jest, żeby nie było. Tu widać taki przed zastosowaniem to jest likier jajeczny. To naturalne, że likier rozwarstwia się. Prosimy wstrząsnąć butelkę przed podaniem. Już to wstrząsamy buteleczkę, ładnie, elegancko. Bardzo fajna taka miejscówka. Woda i tak dalej. Banderolka otwarta. Likierek na zdrowie. Bardzo mocno. Czuć ten spiryt. Dopiję.